Witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy grać kolejną wieżę, ale tym razem gramy wieżę, ale Strawberry Elephant. Admin jest droższy, jak widzicie, ale nie kupuję. Przejdziemy dzisiaj. O, mój brat dołączył, siema.
Siema.
Dobra, przechodzimy z moim bratem. Ten, kto zasubskrybuje, to ten będzie miał 5 lat laka. Kurna, chciałem go strollować. Chciałem go strollować, nie?
Kogo?
Ciebie.
Hmm?
Bo by było fajnie jak... Ale naprawdę. <laughs> Widzowie by się z ciebie śmiali, że się nabrałeś.
Nie, nie nabrałem się teraz.
Ale prawie się nabrałeś. Jakbyś się nabrał. To jest kompletnie takie same, ale wszystko więcej kosztuje. I
Ale bieg OP jest za kilka Robux, znaczy za jeden Robux.
no a tutaj jest za 160.
Ale bieg.
A gdzie poszłem?
Nie!
Jaki bieg?
Zobacz.
<laughs> Mój braciszek spadł. Ale że jaki bieg?
OP. Bo mi się tam coś napisało. Nie, no ten...
Chyba to. Albo... Nie, dobra, to coś innego było. No to nie wiem, ale widzowie, próbujemy to przejść. Ale znowu, mój brat znowu spadł.
Bo ktoś troluje.
Jaki niefart. I tu jesteśmy szybsi jakoś. To jest słabsze. Dobra, widzowie, później właściwie to kogoś potrolujemy. Może mojego braciszka. Bo kiedy to przechodziliśmy na próbach nagrań, to się ze mnie śmiał. Bo on przeszedł tamte 99 nocy. Jak nie oglądaliście, to wpadajcie i oglądajcie tamten film, bo był fajny, fajny. Prawie spadłem, widzowie. To bym był, wiecie gdzie, w tyłku. W dupę. No więc spróbujemy to przejść.
No chyba.
Ha, co się stało? Spadłeś?
Nie.
Jest.
Jakieś powiadomienie do mnie wyskoczyło i przez to spadłem.
Jest! Ej, to najcięższe, widzowie, przeszłem. Jak nie widzieliście tego, no to zapraszam na pierwszy filmik z wieży. Będzie takich jeszcze więcej filmów. Jak chcecie.
Bratem oczywiście.
No z bratem to o wiele więcej, bo jedynie mam jeden nagrany, a to będzie ten drugi. Jak mnie nie wkurzy.
<laughs>
Bo będziemy musieli od nowa robić. A czemu nie gadasz z nim? A czemu nie gadasz z widzami?
No nie! No nie! No nie!
Przeszłem! Widzowie, przeszłem! Idziemy do Alex.
Ktoś mnie potrolował.
Idziemy do braciszka.
I zginąłem.
Idziemy do braciszka. Widzowie. Jako pierwszy idziemy do braciszka mu pomagać.
Jak będzie jakiś ten, który mnie wkurzy.
<laughs> Dobra.
Matę.
Aj, prawie byłeś. To ja będę innych trollował i żeby tu nie przeszli, żeby ciebie nie trollowali.
Okej.
To jest strawberry elephant? Myślałem, że to jest strawberry elephant. Ten, zostawcie lajka, jak mówicie, że on jest słodki.
I że chcecie, żebym przeszedł.
On jest troszkę smutny, ponieważ nie zostawiacie lajków i subów. I on tam samotny jest, tak siedzi.
Ten słonik?
Samotny. Zobaczmy, czy ktoś tak w ogóle jest. O, Alex. <laughs>
Nie.
Ale ja cię nie wolnąłem. Wychodzimy z tego piekła. Idziemy na dół.
Jestem truskawkowym słoniem.
Kurwa, ktoś przeszedł, no.
I będzie mnie trollował.
Szkoda, że tutaj nie można Invincible, bo ja nie mam admina, nie? Bo za dużo kosztuje.
Ja i tak bym sobie nie kupił teraz.
No ja też, bo za dużo kosztuje. Prawda?
Aha.
O, mam drugiego slapa, to będę mógł szybciej chwalić. No ktoś idzie, halo! Dobra, Spider, bo idzie. To ja idę już tu.
O! Zobacz.
To jest truskawka! Czemu nie gadasz z widzami?
Ta. Ja?
No?
Gadam.
Nie. Ty do mnie gadasz.
<laughs>
Zostawcie suba i lajka, żeby, jak chcecie, żeby mój brat do was gadał więcej. <laughs> Bo on jakoś za mało gada na filmach. A trzeba dużo.
No bo mi się nie chce gadać.
Ej, ten Spider-Boy w ogóle nie umie parkurów. Kurna.
Już prawie na końcu jestem.
Dobra, zróbmy, że mnie nie ma.
Jak?
On spadł, naprawdę?
Widać czy nie widać? A to dla ciebie było najtrudniejsze?
Nie! Ło, prawie!
Ej, a to było dla ciebie najtrudniejsze?
Nie, to jest najgorsze. To nie jest najtrudniejsze. Idziemy ją spychać.
To jest najłatwiejsze.
Masz.
Dobra, spadła?
Nie! No jak?
A masz. Jest! Spadła. Jest! Ona nawet tutaj, widzowie, spadła. Ja tak cierpliwie czekam, bo ja chcę ich trollować. Fajnie się ich troluje.
Dobra.
Oj. Fajerwerka wybuchła. Albo coś takiego.
No fajerwerka. Albo bomba.
Nie!
Co nie?
Spadłem na sam dół. Ale ja ci pomagałem.
<laughs>
A mój braciszek przeszedł. Nie, spadłem. Ej, tak w ogóle to mogę darmowego slapa. Mam darmowego slapa.
Lecimy do mojego brata.
Ej, dawaj ten, kto będzie trollował, to ich zbijasz.
No okej.
A czemu ty speedem? A czemu ty speedem to robisz?
No jakim robisz?
Latawcem. Latawcem jest szybciej. No nie, please.
Aha.
Ja cię nie trollowałem. Ty.
Spider-Boya zrzuciłem.
On, zostaw go, bo on i tak spadnie, bo on nie umie i tak parkurów. Tak jak ja, bo spadłem.
Dobra, go ucieka teraz będzie, nie?
Czy mnie?
No chyba.
No, czemu mnie?
Nie.
Ja ci pomagałem.
No ja nienawidzę tego.
Kurde, prawie zdechnął. Byłoby dobrze, prawda, widzowie? On by mi przeszkadzał tylko.
A ja już przeszedł.
Bo mój brat przeszedł. To jest najgorsze. Kto chce ze mną grać, to pisze w komentarzu, ale naprawdę.
Ale imię.
No imię w Robloxie i o której godzinie. Bo tak codziennie będę mógł chyba. Codziennie grać. No więc... I na pewno... Ej, ciekawe, czy nie zrobić day. Nie, dobra, nie powiem wam moją tajemnicę, co chcę.
On chce zrobić daily.
Nie! No nie mów.
Czemu?
Please. Bo będziesz ciągle na tych był.
Na czym?
I będziesz musiał być.
Gdzie?
Dobra. Nie mów im.
Już się boję. O Jezus.
Nie mów im. Widzowie się dowiedzą, jak wbijemy 500 subskrypcji.
A nie 600?
Nie, 500.
No to 400.
500.
No dobra, 500.
Bo na to to jest i tak dużo, nie?
Na to?
Nie no. Ale powiem wam coś, to chodzi o filmach.
I to codziennie.
No, to wy...
Czyli daily.
No, <laughs> nie, to nie było, ale naprawdę to nie było daily, to coś innego.
No wiem.
A może nawet...
To było daily. Nic nie rozumiem.
Dłużej. Dłużej. Żeby nie długi, żeby mógł. Ale numer telefonu. Dobra.
Ale twój?
Nie, twój.
Nie, ja tego nie zrobię.
Ale skąd mam wiedzieć, jaki jest mój?
Normalnie.
Widzowie, nie powiemy wam, o co chodzi.
O daily. Nie żartuję.
On tak żartuje, nie?
Dobra, na razie lecę.
Nie! Dobra, to było na tyle. To było na tyle na razie.